Bawimy się świetnie. Ja tutaj chciałem pozdrowić Piotra Ponetę, mamę, tatę, psa, rodziców i tasiemca.
Ja się świetnie bawię, świetne jest stanowisko STANSAT w Ożarowie Mazowieckim.
Pozdrowienia Ożarowa Mazowieckiego.
A podoba Ci się?
Tak.
Dzień dobry, super zabawa ze STANSAT. Pozdrawiam wszystkich obecnych na Dniach Ożarowa.
Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich z Dniem Ożarowa, wszystkich koleżanek i kolegów i znajomych.
Jamy jest super! Tak?
Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Ożarowa.
Kocham tatę, kocham mamę.
I pozdrawiam.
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 Dzień dobry, pozdrawiam wszystko, całą moją rodzinę, moją mamę. I super się bawię na Dniach Ożarowa, na naszym stoisku STANSAT.
Dzień dobry, pozdrawiamy wszystkich z Ożarowa Mazowieckiego. Pozdrawiamy kogo?
Babcię i dziadka.
Babcię i dziadka pozdrawiamy i wszystkie dzieci.
Pozdrawiam cały Ożarów i wszystkich kolegów z innych grup.
Więc my chcieliśmy pozdrowić ciocię Katarzynę z Pruszkowa i... i tyle chyba. I zrobić reklamę Rapisowi.
Kogo pozdrawiamy?
Mamę.
Mamę, babcię i dziad. Super.
No, po, pozdrawiamy naszych rodziców.
Naszych rodziców
i e, koleżanki.
Życzymy wszystkiego najlepszego mamie i tacie. Jesteśmy właśnie na Dniach Ożarowa i to jest e, fajnie.
Bardzo fajnie.
Tak.
Chciałbym pozdrowić cały zespół ludowy Ożarowiacy, w szczególności panią Małgorzatę Wojciechowską i pana Waldemara Dąbrowskiego.
Pozdrawiam burmistrza i mamę i tatę.
Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Ożarowa. Super zabawa na dwudziestych pierwszych dniach.
Dzień dobry, mam na imię Aleksandra. Ja nie mieszkam w Ożarów, ale bardzo mi się tutaj podoba. Ja będę następnym roku tutaj żyć. Ja mieszkam teraz w, e, e, w Warszawie. Bardzo lubię mamę i tatę.
Pozdrawiamy mamę, tatę oraz rodziców.
Pozdrawiamy Maxa.
Pozdrawiam mieszkańców Ożarowa Mazowieckiego. Tutaj bardzo fajnie się bawimy i pozdrawiamy mamę i tatę. Pozdrawiam rodziców.
Polecam STANSAT.
Dzień dobry wszystkim, dzień dobry wszystkim. Pozdrawiamy z Ożarowa. Pozdrawiamy całą naszą rodzinkę. Patrz do przodu. Pozdrawiamy całą naszą rodzinkę. Kogo pozdrawiasz?
Mamę i tatę i...
A, ale ja tu jestem.
I mamę.
I kolegów ze szkoły.
I szkoły.
Dziękujemy.
Pozdrawiam mamę i tatę. Pozdrawiamy ołtarze.
Pozdrawiamy całą rodzinę i dzieci z Umiastowa.
Pozdrawiamy serdecznie kogo? No na pozdrawiam swoją serdecznie rodzin, rodzinę, całą rodzinę. Pozdrawiam także e, pozdrawiam także Dom Kultury Uśmiech i, e, i burmistrza naszej gminy. Pozdrawiam też mojego psa.
Dzień dobry, ja jestem Gracjan Suski i pozdrawiam moją mamę, tatę i no moją jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej w Ożarowie Mazowieckim. Dziękuję bardzo i też pozdrawiam STANSAT.
Pozdrawiamy całą naszą rodzinkę. Super się bawimy i pozdrawiamy STANSAT.
Pozdrawiamy Jany Pusty Dzbany.
Pozdrawiamy tatusia i super fajnie was się o powiedz, ogląda i machamy.
Pozdrowienia dla Bibi i dziadka ze wspaniałego festynu.
Dzień dobry, nazywam się Szymon Bednarski. Pozdrawiam cały Ożarów i pozdrawiam Ignacego Poczyka.
Pozdrawiam mamę i tatę. Pozdrawiam całą, ro- całą rodzinę z okazji Dni Ożarowa.
To ja pozdrawiam w takim razie moją rodzinę, którzy tutaj gdzieś się kręcą, szpiegują mnie cały czas.
Ogólnie pozdrawiam całą moją szkołę i klasę, a także moich rodziców.
Dzień jest taki gorący, drodzy Państwo. To po prostu ciężka praca popłaca, ale my tu się ciężko nie pracujemy, tylko my się tutaj dobrze bawimy. Super!